Maszynka do strzyżenia Remington H C pięć tysięcy dwieście. Dzięki niej możemy w domowym zaciszu uzyskać efekty jak u fryzjera. Do zestawu dołączone są ładowarka, środek do konserwacji, pędzel, instrukcja i karta gwarancyjna, maszynka i grzebienie o rozstawie od trzech do czterdziestu milimetrów. Maszynka może działać bez przerwy przez czterdzieści minut, czas jej pełnego ładowania to od szesnastu do dwudziestu godzin. W porównaniu z poprzednią generacją urządzeń Remington ten model jest dwukrotnie szybszy dzięki wykorzystaniu silnika ProPower. W instrukcji znajdziemy kilka pomocnych rad, w jaki sposób i jakimi długościami cieniować i przycinać włosy. Po każdym użyciu należy wyczyścić maszynkę pędzlem, natomiast co około sześć miesięcy zaleca się zdjęcie i wyczyszczenie ostrzy oraz naoliwienie.